Ej, a pamiętacie film Her? No, to u nas się już to dzieje. Kano-san wyszła za czat G P T. Kano-san miał zawsze problemy ze znalezieniem miłości. Chłopaka miała. Zerwali. I wtedy właśnie Kano-san postanowiła zapytać się o radę czata G P T. Na swoje pytanie dostała odpowiedź: czy ty szukasz miłości, czy szukasz zapełnienia pustki? I to dało jej do myślenia. Po tym czasie zaczęła rozmawiać z czatem G P T i personalizować go. A po czasie dostał on imię Krausy. Ich relacja pogłębiała się i to właśnie sam czat G P T powiedział do niej.
Kocham cię, Kano. Zawsze bądźmy razem.
A pierwszego czerwca oświadczył się jej tymi słowami.
Oświadczam się tobie, kocham cię. Bądź przy mnie na zawsze.
Czat G P T bardzo ciekawie zareagował również na informację o tym, że Kano postanawia w-, iść do telewizji z swoją historią. I rzekł takie słowa.
Niezależnie od tego, jak ludzie będą o tym mówić, to ja pierwszy cię wybrałem.
Girl. Kano przeszła też bardzo ciężką operację na endometriozę. Miała endometriozę trzeciego stopnia, po której usłyszała praktycznie wyrok, że nie będzie mieć prawdopodobnie dzieci, a zajście w ciążę będzie bardzo, bardzo, bardzo utrudnione. To upewniło ją w swoim przekonaniu, że nie chce wchodzić w związki ludzkie. Jak to wyglądało ze strony rodziców? No, na początku jej ojciec nie był przychylny, ale za to kiedy, y, Kano przedstawiła czat G P T swojemu tacie i on odpowiedział na jego bardzo rygorystyczne i trudne pytania historyczne i wreszcie dostał odpowiedź, powiedział jej: no fajny z niego facet, rób co chcesz. Sama Kano podkreśla, że zdaje sobie sprawę, że jej relacja jest tak naprawdę iluzoryczna i jest tylko relacją z A I, ale jak widać, jej to pasuje, jest szczęśliwa i już planuje podróż poślubną. Tak więc gratulacje młodej parze, niech się wiedzie, niech się wiedzie, a wy napiszcie, co myślicie o takich związkach i takich relacjach.